A zaczynamy od zaufania do lekarzy w Polsce, które z roku na rok systematycznie spada i jest obecnie o 1/4 niższe niż średnio w innych krajach Europy. Największym zaufaniem cieszą się lekarze w Finlandii, Holandii, a także Szwajcarii. Najniższym zaś w Rumunii i w Polsce. Dlaczego Polacy coraz mniej ufają lekarzom? Zazwyczaj, jeżeli w jakimś europejskim rankingu wyprzedza nas Macedonia, podejrzewamy, że dobrze nie jest. Na szczęście tym razem było zupełnie inaczej. Według Eurostatu to właśnie Polska jest wiceliderem po Macedonii, jeżeli chodzi o ceny żywności w Europie. Produkujemy żywność tanią i przede wszystkim dobrej jakości. Andrzej Grzegrzółka. A skoro o finansach mowa, jedni kupują w kantorze, inni wolą wybierać z bankomatów albo płacić kartami. No ilu ludzi, tyle sposobów na wydatki za granicą. Jak płacić, by wydać jak najmniej, sprawdzał Krzysztof Bąk. Zmieniamy temat. Okazuje się, że każdy może zostać rodzicem, niezależnie od tego, czy jest się w związku, czy też nie. Coraz więcej Polaków decyduje się na adopcję niezwykłą, bo na odległość. Polega ona na finansowej opiece nad dziećmi z Afryki, Ameryki Łacińskiej, Azji czy Europy. Miesięczny koszt takiej pomocy uzależniony jest od kraju, w którym mieszka adoptowane dziecko. Martyna Pietruszka. Dla wielu takim niespełnionym marzeniem jest znajomość języka polskiego, a ten niestety do łatwych nie należy. Mimo to chętnych do nauki nie brakuje. Uczą się zarówno obcokrajowcy, jak i polonusi, którzy chcą poznać język swoich przodków. Motywacje są różne, ale cel jeden – mówić płynnie po polsku. Arcydzieła Rembrandta, Leonarda da Vinci, ale także ołtarz mariacki z Krakowa czy Szczerbiec, miecz koronacyjny polskich królów. Obiekty o wyjątkowym znaczeniu artystycznym, historycznym miałyby trafić na listę skarbów dziedzictwa, którą właśnie przygotowuje Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Beata Bajkiewicz. Informacjami walutowymi kończymy dzisiejsze wydanie Polonii 24. Nasz kolejny program jutro, punktualnie o 22. Czekamy na Państwa. Do zobaczenia.